Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym zdrapmasowym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek już 8. <laughs> Szybko, szybko ten czas leci. Dobra, przychodzę do Was tak jak wcześniej, ze świątecznym kalendarzem, ze starożytnym skarbem, tym razem sobie znowu pomieszamy. Później znowu zrobimy raz kalendarz, raz starożytny. Zdrapeczek jest coraz to mniej, więc szybko, szybko się zobaczcie, zobaczcie jak to szybko się kończy, a ile pustaków mam, matko kochana. No ale potem będą fajniejsze zdrapeczki, bo będzie gwiazdka i świąteczne odliczanie drapane, więc wiecie. <laughs> Dobra, czyli co, słowem wstępu, zdrapmasy, odcinek 8, wszystkie pieniążki wydrapane w tym odcinku, jak i w każdym poprzednim czy kolejnym odcinku zostaną przekazane na schronisko dla zwierząt. Losujemy sobie, żeby nie przedłużać, bo te moje odcinki są strasznie długie. Jest tyle kanałów, które mają zdrapmasy w tym roku, że naprawdę ja rozumiem, żeby robić takie krótsze odcineczki. Wybieram tą. Żeby robić takie krótsze odcineczki, bo no skąd wy weźmiecie czas, żeby wszystkich pooglądać. O, i tą, który mamy numerek 15 i 23. Dobra, odkładam. A ze starożytnego skarbu. Dobra, to weźmiemy sobie może tym razem tą. To jest numerek 6. I może być ta... Oj, numerek 2. O, dwójeczka i szósteczka. Dobra, i tak sobie zdrapiemy. Trzymajcie mocno kciuki za wszystkich uczestników mojej zabawy, za zdrapeczki, co by dały ładną wygraną, bo z tymi zdrapkami sami widzicie, jak jest. Numerek 6 jest to zdrapeczka Agi Woźniak. Także Aguś, trzymam mocno za ciebie kciuki, ty też trzymaj. No i tak, tu szukamy trzech takich samych symboli, tutaj 4, żeby wpadł nam bonus. Powiem wam, że mam ten sweter dzisiaj na sobie i tak trochę mnie drapie, ale jest tak cieplutki, że już mówię, a dobra, wytrzymam, <laughs> wytrzymam. I tutaj mamy piramidkę. I mamy dwa razy kask, no i trzeci raz się nie pojawiło. I mamy tak papirus. Mamy dwie piramidy. O, palmę i trzecia będzie, nie będzie. Kupiłam, kochani moi, mojej mamie już bransoletkę na święta. No jak sobie postanowiłam, moja mama strasznie szybko zmienia, wiecie, zdanie. To jest coś masakrycznego. Chciała to, potem to, ja mówię, mamo, weź się określ wcześniej, żebym ja miała po prostu czas sobie wszystko zaplanować, no bo tych prezentów trzeba pokupywać dużo. I jakby, no, została ona i został taki jakby problem, tak? I bo już dla wszystkich wiadomo było, większość prezentów praktycznie już mam nawet spakowane. Pięknie. I chciałam, żeby się określiła, no tam zmieniała zdanie, no i dobra, powiedziała, że chce bransoletkę, więc pytam się, mamo, ale jaką chcesz bransoletkę? W tamtym roku też dostała bransoletkę, bo też chciała bransoletkę, znowu kuszą, ale znowu nic. No i powiedziała, że taką, żeby się błyszczała, żeby miała dużo takich jakichś koralików czy cyrkoni, coś takiego. A moja mama, tak jak ja, to taka sroka. Lubi wszystko, co się <laughs> błyszczy. Aguś, niestety, zdrapeczka jest pusta, kochana. Bardzo mi przykro. Kolejną zdrapeczkę mamy z numerkiem drugim. Jest to zdrapka mojej Wicki JN. Trzymamy mocno kciuki.
I zaczniemy sobie tym razem od bonusu. Mamy tutaj skrzynię. No nie, ibis, mumia i słoneczko, cztery różne. Także cieszę się, że już się określiła. Będzie nam łatwiej. Mamy dwie skrzynie, będzie trzecia. No nie. O. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? W tym roku oczywiście o dwie mumie. O, są trzy mumie. Fajnie jest wygrana. <laughs> No i super, mamy trzy mumie. O, sobie tak zdrapię. O, S, nie wiem, co to jest S. Wiem tylko, że R to jest do 10 zł, czyli będzie więcej niż dyszka. Super. Coś chciałam powiedzieć. A, będę mieć żywą choinkę, tylko jeszcze, kochani, nie mam bombek. Chciałabym znaleźć takie bombki. O, i mamy trzech faraonów. Takie bombki jak w Żyrardowie mam. Bo w Żyrardowie w tamtym roku Wam wstawiałam moją choineczkę, była taka biało-srebrno-różowa. No i taką choinkę bym chciała mieć. Ale powiem Wam, że boję się strasznie przez Allegro zamówić, bo znalazłam na Allegro świetne bombki. Boję się, że jak zamówię, to one po prostu przyjdą mi pobite, tak? A jak ja im udowodnię, że to akurat w transporcie się pobiły. I co my tutaj mamy? Mamy dyszkę i tutaj mamy dyszkę, więc jest 20. Super. Kolejna wygrana, bardzo się cieszę. Świąteczny kalendarz jest z numerkiem 15. Jest to zdrapeczka kogo? Patrycji Klimy, super. Pati, trzymam mocno kciuki za Ciebie. I tutaj szukamy gwiazdeczki w polu od 1 do 24 w bonusie głowy Mikołaja w 25 trzech takich samych kwot. I tak pomyślałam, że może pójdę sobie na rynek. Aczkolwiek wiecie, jak jest na rynku, no taniej bym kupiła, dużo taniej bym kupiła w sklepie niż na rynku, no bo tam te ceny są dużo, dużo wyższe. No i nie wiem, mam na razie dylemat, jeszcze się będę zastanawiać. Więc moje pytanie do Was brzmi tak, czy ktoś z Was może zamawiał przez Allegro bombki? Bo może jest taka osoba, która mnie ogląda, która przez Allegro zamawiała bombki i może się wypowiedzieć, czy te bombki były dobrze zabezpieczone i czy nic im się podczas transportu nie stało. Bo no to jest taki temat teraz mnie <laughs> bardzo interesujący. Z jednej strony, no, skoro sprzedają takie szkło i tak dalej, no to oni to muszą jakoś zabezpieczyć, ale no jakoś nie ufam tym kurierom i tak dalej. Tym bardziej, że jak pracowałam na tamtym pierdzielniku, to widziałam, jak kurier z InPostu traktuje paczki i powiem Wam, że okropnie były te paczki traktowane. Masakrycznie wręcz. Nie ma gwiazdeczki. Patryśka, trzymaj kciuki mocniej, mocniej. Jeszcze jest kilka szans. Jest świeca, trąbka, skarpetka, ciuchcia. Tu szukamy głowy Mikołaja, a mamy lampeczki. I tu trzech takich samych kwot. Mamy 300 po raz pierwszy, 2 razy 200 tysięcy, Dyszka 150 i 20, czyli niestety zdrapeczka jest pusta. Muszę sobie ją odłożyć. No i tutaj świąteczny kalendarz z numerkiem 23 i jest to zdrapeczka Grzesia, asystenta, czyli męża zdrapkomisi. Czekajcie, coś tylko spojrzę. Nie, dobra. I tutaj szukamy tak samo gwiazdeczki. Trzymajcie mocno kciuki. Grzesiu, trzymaj kciuki, żeby coś fajnego tutaj wpadło. Fajne jest to, że sami sobie wybraliście numerki. Wiecie, no i że to jest cała paczka, że jest jakiś tam gwarantowany zwrot i że na pewno coś będzie wpadać. To jest naprawdę fajne. Aczkolwiek szkoda, że tak mało zdrapek wygrywa. No na 25 sztuk, żeby wygrywało 6, to jest naprawdę tragedia. A ta zdrapka jakoś wybitnie mnie nie lubi, kurczę, jedna i druga. Tutaj mamy dzwoneczek, więc też nic nie ma. Mamy skrzata, kominek, mamy bałwanka, ciuchcie, skarpetę, choinkę. O, jest gwiazda, super. Jest dycha. Dobrze trzymaliście kciuki. <laughs> I lizaczek. Dobra, tutaj szukamy głowy Mikołaja. Znowu mamy lampki. Zdrapki powoli się kończą, a głowy Mikołaja jak nie było, tak nie ma. I co? Mamy tysiak, stówka i 10 tysięcy. Stówka po raz drugi, 10 tysięcy po raz drugi i tysiak po raz drugi. Ale wpadła dyszka. Szybkie podsumowanie, zaraz będę musiała nagrać też odcinek na jutro, bo nie będę miała jak to zrobić. Więc zaraz od razu nagram sobie drugi. Więc tak, na 4 zdrapeczki udało się wygrać 30 zł. Tutaj w zdrapeczce JN i w zdrapeczce asystenta wpadły wygrane, co mnie bardzo cieszy, bo pula tych wygranych jednak rośnie. I co? No i żegnam się z Wami na dziś. Słyszymy się, kochani, jutro. Miłego dnia Wam życzę. Do usłyszenia. Buziaczki. Pa, pa, pa!